Hello, my name is Renata. Dzisiaj będę mówić o wakacjach, o holiday, wakacje w górach. Często ludzie lubią jeździć w Polsce w góry. Góry w Polsce są na południu Polski. W górach jest bardzo ładnie, są szlaki, to znaczy path where you can walk. I szlaki są różnego rodzaju. Do takich, co już mają dużą wprawę, albo takie szlaki dla początkujących. W górach trzeba uważać, bo trzeba mieć odpowiednie buty. No i nie iść tam, gdzie nie wolno. Zawsze trzymamy się koło szlaku, koło path. Góry są bardzo ładne. Tam są i drzewa, i skały, i może być ślizgo. Ale polskie góry nie są takie niebezpieczne. Także jest ładnie jechać w góry. Ja lubię jechać w góry zimą, nie latem, zimą, ponieważ jest śnieg i wszystko bardzo ładnie wygląda. Bardzo dziękuję, do widzenia.